Cicha, bezprzewodowa i pełnowymiarowa klawiatura mechaniczna. Czy to możliwe? Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was test i recenzję klawiatury Strike Pro Wireless od MSI-a. Pełnowymiarowego, bezprzewodowego mechanika na cichych przełącznikach. To uniwersalna klawiatura, całkiem wygodna podczas codziennego użytkowania z nietypowymi przełącznikami. Producent umieścił tutaj Kailh Midnight Pro Silent Tactile. Tak, są to ciche przełączniki z wyczuwalnym punktem aktywacji. Ale czy to wystarczy, żeby uargumentować jej dość wygórowaną cenę? Przekonajmy się. Zanim skoczymy do materiału, zapraszam wszystkich do subskrybowania i wrzucenia w komentarzu waszego zdania na temat cichych klawiatur. Czy cenicie sobie to dopracowane brzmienie, czy jednak dążycie do maksymalnej ciszy? Sekcja komentarzy należy do Was. A my lecimy. Zacznijmy od podstaw. Klawiatury 100% są teraz rzadkością i producenci zdecydowanie chętniej uderzają w mniejsze formaty. Wojtek by się ucieszył, bo zawsze mi wypomina, że te moje klawiatury to jakieś takie wybrakowane, że brakuje im właśnie klawiszy. A tu proszę, 100% klawiatury z kilkoma nawet dodatkami. Ponad standard mamy trzy dedykowane klawisze na górze po lewej stronie. To przełączanie pomiędzy profilami, które również można sobie podmienić w oprogramowaniu. Przechodząc zaś na stronę prawą, mamy tutaj wybór trybu łączności 2,4 GHz z wykorzystaniem dongla, Bluetooth i podświetlenie. Prawy górny narożnik jest zarezerwowany dla sekcji klawiszy multimedialnych. Rolka z przyciskiem zmieniającym jej funkcję, głośność, jasność ekranu i zoom. Serio, tak te opcje są opisane w sofcie. I cztery standardowe przyciski multimedialne. Bardziej zastanawia mnie tutaj wybór akcji rolki. Głośność to jasne, to jest podstawa. Jasność, ale nie klawiatury, a systemu? No u mnie w zasadzie na PC nie robi nic, ale może na laptopach. No ciekawe, żeby nie powiedzieć dziwne. A zoom? Zoom to tutaj takie po prostu przybliżenie, tak jakby połączenie scrolla z przytrzymaniem kontrola. Byłoby praktyczne, gdyby nie fakt, że podczas normalnego korzystania z komputera scrolla mam cały czas pod ręką. Klawiatura jest wykonana z plastiku. Szkoda, bo w tej cenie spodziewałem się w sumie chociażby góry metalowej. Zabudowany case bez lewitujących klawiszy z dodatkową magnetyczną podpórką ponad garstki. Ta trzyma zestawu się bardzo dobrze, jest miękka i dość przyjemnie układa się pod rękami. Jednak spasowanie plastików tutaj jest jej piętą achillesową. Jest też wyraźnie półkę niżej niż cała klawiatura, a jej lekkość przyczynia się tylko do tego wrażenia taniości. No i jak wychwycicie ją w górę i lekko skręcicie, to wydaje z siebie niezbyt przyjemne dźwięki. Keycapy, niestety tak jak w przypadku znakomitej większości klawiatur dostępnych na rynku, pozostają w klasycznym profilu. Są wykonane z PBT i wykończone nadrukiem sublimacyjnym. Trwałe i matowe, nie powinny łapać od razu poświaty od tłustych paluchów, ani w przeciwieństwie do nakładek lasereczowanych się nie zetrą. Ale jak widzicie na ujęciach, nie są to nakładki prześwitujące, więc w nocnym pisaniu będziecie mieli podświetlone jedyne obrysy poszczególnych klawiszy, a nie ich oznaczenia. A mówię o tym tylko dlatego, że w ostatnich materiałach ktoś kilkakrotnie zwracał mi uwagę, że z takim podświetleniem to on sobie nie popracuje w nocy.
Moim zdaniem zdecydowanie skill issue, bo przecież te znaki, te litery nigdzie się nie wybierają, cały czas są w tych samych miejscach. No ale. A przy podświetleniu będąc, to jest bardzo ładne, pełne i responsywne. Mamy kilka animacji, które można dostosować w aplikacji, jak i bezpośrednio korzystając z preprogramowanych skrótów klawiaturowych. Domyślnie mamy nawet kilka warstw efektów nałożonych na siebie. Jak chociażby teraz widzicie, jest tęcza, a przy wciśnięciu klawisza pojawia się dodatkowo fala. Ponadto producent też wykorzystał coś, za co zawsze chwaliłem Razera w jego małych klawiaturach. To, że gdy chcesz sięgnąć po drugą domyślną funkcję z wykorzystaniem modyfikatora FN, to podświetlenie klawiatury samo podkreśla ci klawisze, które tę drugą funkcję mają przypisaną. Bardzo, ale to bardzo cenię sobie takie małe uśmiechy w stronę użytkownika. Minus jest taki, że skoro to jest klawiatura pełnowymiarowa, to sporo tych drugich akcji nie ma. Ot, sekcja klawiszy nawigacyjnych zmienia się w panel do sterowania podświetleniem, lewy Windows włącza tryb gry, czyli po prostu wyłącza klawisz Windows, Escape to reset ustawień klawiatury do domyślnych, a F1 to tryb samolotowy.
What? Bro, what are you talking about, man?
Nie no, akurat na tym kanale wszyscy akurat powinni doskonale ten samolot kojarzyć, a dodatkowo inicjały A, B od razu rozwiązują zagadkę. Jest to skrót do uruchomienia Afterburnera, o ile macie takiego zainstalowanego. Wreszcie do przełączników. Jedne z wyraźniej zaznaczonych atutów tej klawiatury. Pięciopinowy hotswap, a w nim Kailh Pro Midnight Silent w wersji z wyczuwalnym punktem aktywacji. Zarówno przełączniki, jak i stabilizatory są fabrycznie smarowane, a jednym z wyróżników tych switchy jest to, że mają w środku specjalne tłumiki. Działają gładko i precyzyjnie, a wyraźnie wyczuwalny punkt aktywacji pozwala na pisanie dotykowe bez wciskania ich na maksymalną głębokość, co ponownie prowadzi do ograniczenia niechcianych dźwięków. Dla utrzymania całości spójnej nie zabrakło tutaj również kolejnych warstw wygłuszenia umieszczonych wewnątrz klawiatury. A jak brzmi ta klawiatura? Otóż mimo iż jest cichym mechanikiem, to zdecydowanie nie pozostaje ona bezdźwięczna. Zastosowane wyciszenie eliminuje większość niechcianych dźwięków, pingów i rezonansów, ale do idealnej ciszy jeszcze trochę brakuje. Niestety, jeszcze nie dotarliśmy do miejsca, w którym będziemy mieli idealnie ciche klawiatury mechaniczne. Powiedziałbym w sumie, że brzmi trochę jak gamingowa klawiatura membranowa. Zresztą posłuchajcie sami. Mówiąc o praktycznych aspektach, to zdecydowanie muszę tutaj pochwalić MSI za umieszczenie na klawiaturze dedykowanych przycisków do zmiany profili, które no, mimo iż sam typ przycisku mnie nie przekonuje, to działają wyśmienicie i sprawnie. Bo oto dzięki nim w prosty, niemalże natychmiastowy sposób mamy dostęp do trzech różnych, niezależnych układów klawiatury. Każdy ze swoim podświetleniem, efektami, makrosami itd. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby stworzyć sobie jeden profil do pracy, jeden do gier, na przykład do farminga, ETS-u czy innych wymagających wielu akcji i trzeci do czego tam tylko chcecie. Albo jeden do foto, drugi do wideo, no dosłownie dotyk, przełączasz i masz. No i wszystko jest zapisywane w pamięci klawiatury.
A oprogramowanie to msi Center, czyli uniwersalne centrum do zarządzania wszystkim, co z msi związane. Z jednej strony za poziom rozbudowania należą mi się ukłony, bo przy pomocy jednej aplikacji, jeśli macie oczywiście sprzęt msi, będziecie mogli zarządzać wszystkim, od płyty głównej przez kartę graficzną po peryferia i monitor, bez konieczności instalowania oddzielnych aplikacji dla każdej z tych rzeczy. Ale z drugiej strony to rozbudowanie jest też mieczem obosiecznym, bo przez umieszczenie tutaj wszystkiego, osobom niekorzystającym z niego wcześniej, może być po prostu ciężko się na początku odnaleźć. Przykładem niech będzie to, że po podłączeniu ta klawiatura się nigdzie nie pokazuje na wierzchu, a trzeba ją odnaleźć i wybrać pośród innych funkcji. I ja w sumie w komputerze mam tylko płytę główną MSI-a i zobaczcie, jak gdzieś tam to w pewien sposób jest ukryte. Ach, i do tego jeszcze ustawienia nawet w obrębie jednego produktu są rozbite na inne poszczególne zakładki. Zaraz zobaczycie. Więc tak, wchodząc w funkcje i akcesoria gamingowe, możemy ustawić sobie makro i zmienić zarządzanie energią. Ale podświetlenie to już trzeba się przekliknąć do funkcji i Mystic Light. Tutaj ponownie wybrać klawiaturę i dopiero w tym momencie kontrolujemy, jak to wszystko świeci. Może jestem troszeczkę zepsuty przez innych producentów, ale kiedy już w tak rozbudowanym sofcie wybiorę ten jeden produkt, tę właśnie klawiaturę, to chcę mieć wszystko w jednym miejscu. Wszystkie jego możliwości zarządzania w jednych prostych zakładkach, a nie, że muszę całkowicie zmienić tak jakby funkcję tego oprogramowania. Albo takie dziwne zagranie. Nie możemy zmienić tutaj w tradycyjny sposób przypisania klawisza, tylko jeśli chcemy, żeby dany klawisz robił coś innego niż domyślnie, to musimy nagrać makro z tą akcją. Na szczęście zaś z praktycznego punktu widzenia oprogramowanie nie jest potrzebne do niczego, bo możliwe do wprowadzenia tej zmiany są minimalne i w zasadzie większość rzeczy łatwiej zmienić skrótami klawiaturowymi. Jedyne te makrosy trzeba sobie skonfigurować w sofcie. Ale to też robisz raz i koniec. No, a literówki w tłumaczeniu softa sobie daruję. MSI miał gorsze wpadki, jak chociażby kiedyś, gdzie trafiłem na tłumaczenie polling rate, czyli częstotliwości raportowania, jako oceń ankietę. Przechodząc dalej, jak już wspominałem, klawiatura jest bezprzewodowa, a MSI zadbało o wiele godzin nieprzerwanej rozrywki. Ogromna bateria ponad 4000 mAh ma się przełożyć na nawet 1500 godzin pracy. To w zasadzie całe wakacje, 2 miesiące na jednym ładowaniu. Co prawda po Bluetoothie i bez podświetlenia, ale wciąż. A skoro o ładowaniu już mowa, no to ciekawym konstrukcyjnym zabiegiem jest wysunięcie portu do ładowania na lewą krawędź, a nie pozostawienie go centralnie z tyłu. To w połączeniu z tym, że razem z klawiaturą dostajemy kątowy, magnetyczny adapter C do C, ma bardzo dużo sensu. Ale ja też nie widzę sytuacji, w której sam bym z czegoś takiego skorzystał. Z trzech powodów. I już tłumaczę. Urządzenia bezprzewodowe są super, dopóki się nie rozładują i nie trzeba ich ładować. Wtedy pojawia się problem. Znajdź kabel, znajdź wolny port USB i połącz to wszystko w całość. Można tego uniknąć, jeśli skorzystasz z dołączonej do zestawu przedłużki, adaptera i wyprowadzisz sobie gdzieś dongla na boczek i to też w sumie gwarantuje Ci w pewien sposób najlepszy możliwy zasięg. Jeśli z czegoś takiego korzystasz, to gdy klawa się rozładuje, jednym ruchem odpinasz ten adapter i wpinasz przewód w klawiaturę.
Czysta sprawa, nie musisz poświęcać dwóch portów USB na jeden sprzęt. No wiecie, dongiel zostaje, a ty wpinasz jeszcze dodatkowy kabel do ładowania, nie? Tutaj ten adapter kątowy, magnetyczny cud, praktycznie temu przeczy i uniemożliwia taką akcję. Jasne, z portem wyprowadzonym na bok będzie to wyglądało znacznie bardziej estetycznie, gdy przewód ładnie się zawinie do góry i ucieknie sobie gdzieś za krawędź biurka, a nie będzie tak odstawał na bok. Ale mamy tylko jedną końcówkę. Czyli domyślnie, jeśli chcemy ją wpiąć w klawiaturę i tam zostawić, żeby tylko w razie głodu energetycznego po prostu przyłożyć i rozpocząć ładowanie, to nie wepniemy do tego przewodu już nic innego. Bo wtedy trzeba będzie odpiąć tę końcówkę i wpiąć coś innego. Czyli po co mi ta końcówka, kiedy i tak muszę odpiąć, nie? W zasadzie ten układ zachęca nas do zmarnowania jednego z portów USB w komputerze, żeby cały czas gdzieś ten przewód mieć gotowy do ładowania klawiatury i już wpięty, już czekający. No a z tą żywotnością baterii i zakładając, że będę ją musiał naładować powiedzmy raz w miesiącu, to w dobie, gdzie każdy port USB jest na wagę złota, no nie, po prostu szkoda mi portu USB i walającego się gdzieś po biurku czy na boku kabla. Druga sprawa to cały przewód jest czarny, a adapter szary i niestety nie jest to taki szary jak ten na górze klawiatury, a różnica jest spowodowana tym, że właśnie adapter jest metalowy, a klawiatura plastikowa. I trzecie, to nie wiem jak to przeszło, ale jak się podłączycie w ten sposób, to logo MSI jest do góry nogami. I tak wy będziecie je widzieć z dobrej strony, jeżeli się tak będziecie wychylać za klawiaturę, ale każdy, kto podejdzie z boku, czy patrząc na tę klawiaturę z boku, <laughs> będziecie mieli logo do góry nogami. I to nie jest tak, że ja dostałem wadliwą sztukę, czy coś dziwnie tutaj podłączam. To nawet jest na oficjalnych grafikach na ich stronie. No fajnie, miało ułatwić, ale niestety mało praktyczne. Wydaje mi się, że zwykły przewód zakończony wtykiem kątowym sprawdziłby się tutaj po prostu lepiej. No i jak to podsumować? Próba niezła i klawiatura wykonana przyzwoicie. Zdecydowanie zrobiłaby na mnie wrażenie, gdyby trafiła do mnie kilka lat temu. Tak, na oko z 5. Wtedy, jakoś tak wydaje mi się, pojawiały się pierwsze podejścia na rynku do popularyzacji cichych mechaników. I wtedy też znacznie bardziej zaczęliśmy jako społeczność dbać o brzmienia swoich zestawów. Obecnie rynek klawiatur dla graczy jest niesamowicie konkurencyjny. W pułapie cenowym oscylującym w okolicy 600 zł wybór jest przeogromny. I zarówno od dużych, jak i małych producentów. I przez to wydaje mi się, że rozmiar 100%, cichsze przełączniki, bezprzewodowość i podpórka pod nadgarstki mogą nie wystarczyć, żeby przekonać do siebie potencjalnego odbiorcę. Zwłaszcza jeśli ta cisza nie jest koniecznością, a mamy pole do manewru i możemy sobie pozwolić na coś nieco głośniejszego, ale już z odpowiednio zmodulowanym dźwiękiem. Jeśli jednak chcemy się ograniczyć do klawiatur silent, to tutaj wybór wciąż pozostaje bardzo skromny. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, że obejrzeliście do końca. Do zobaczenia następnym razem. Na razie i cześć.